Maria Dura kandyduje na radną Oświęcimskiej Rady Miasta z okręgu nr 9 z ramienia Komitetu Wyborczego Samorządny Oświęcim Razem dla Oświęcimia. Ma 58 lat, jest rodowitą oświęcimianką, mężatką i matką czterech synów. Z wykształcenia jest technikiem ekonomistą. Pracowała w Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska oraz w Zakładach Chemicznych Oświęcim. Od 12 lat angażuje się społecznie w Radzie Osiedla Domki Szeregowe, a od 8 lat jest przewodniczącą zarządu tego osiedla. Z pozytywną energią i poświęceniem nieprzerwanie od pół wieku działa na rzecz swojego okręgu. Przyczyniła się m.in. do przebudowy dróg i chodników, utrzymania terenów zielonych, doposażania placów zabaw, powstania boisk piłkarskiego i do siatkówki. Działa też społecznie na rzecz mieszkańców Oświęcimia w stowarzyszeniach Samorządny Oświęcim, Osób Niepełnosprawnych Razem oraz Polska Unia Seniorów. Jako radna Maria Dura będzie się angażować w okręgu wyborczym nr 9 na osiedlach Domki Szeregowe, Dwory i Kruki. Jej najważniejsze cele to utrzymanie i rozbudowa osiedlowych placów zabaw, remonty chodników i dróg, w tym drogi prowadzącej od ulicy Żeromskiego do boiska piłki nożnej, kontynuowanie remontu ulicy Dąbrowskiego, zatoki przystankowej dla autobusów oraz bezpiecznego przejścia dla pieszych wraz z sygnalizacją świetlną i dźwiękową dla osób niewidzących, niepełnosprawnych ruchowo i wszystkich udających się w kierunku cmentarza komunalnego. Maria Dura będzie się też starać o lepsze zagospodarowanie otoczenia samego cmentarza komunalnego.
Samorządny Oświęcim, co obiecujemy, realizujemy. Razem dla Oświęcimia.